Witam serdecznie. Zapraszam Was na krótki instruktaż aplikacji płynnego korektora. Płynne korektory są niezawodnymi kosmetykami do kamuflowania przede wszystkim sińców pod oczami. Dzięki swojej lekkiej konsystencji nadają się w te delikatne partie twarzy, ponieważ nie odznaczają się, bardzo naturalnie wyglądają, a jednocześnie kryją nasze niechciane sińce. Mój korektor to jest korektor marki Avene Couvrance. Ja używam korektora w kolorze beżowym, ponieważ ogólnie korektory w kolorach beżowych, bądź też w kolorze beżowym najbardziej zbliżonym do naszej cery, bądź też ewentualnie jaśniejszym o ton, dwa tony, idealnie właśnie nadają się do kamuflowania sińców. Taki korektor bardzo małych rozmiarów, czyli <laughs> świetnie również komponuje się w naszej kosmetyczce, warto dla niego znaleźć miejsce. Taki korektor potrafi również zakryć nasze delikatne przebarwienia, bądź też jakieś małe pryszcze, a także ożywić naszą zmęczoną twarz, bądź też twarz spowitą delikatnymi zmarszczkami. Zapraszam Was teraz na krótki instruktaż aplikacji i rozprowadzania takiego korektora w pędzelku. Korektory płynne, jak sama nazwa wskazuje, są korektorami o bardzo, bardzo takiej luźnej formule, bym powiedziała, przez co idealnie nadają się właśnie do rozprowadzania pędzelkiem. Każdy korektor płynny ma przeważnie pędzelek. Pędzelki są, myślę, że w 100% syntetyczne, ponieważ ogólnie włosiem syntetycznym najlepiej rozprowadza się wszelkie podkłady, fluidy, no i oczywiście także korektory. Korektory płynne aplikujemy w dwojaki sposób. Aplikujemy na podkład, tak jak będzie w moim przypadku i z mojej lewej części twarzy. Na podkład aplikujemy korektory, gdy nasza twarz wymaga większego skorygowania, większego zakamuflowania. Natomiast bezpośrednio na krem nasz na dzień aplikujemy korektory, załóżmy ten sam korektor, w przypadku, gdy nasza cera nie wymaga większej poprawki, gdy jest prawie zbliżona do doskonałości i jedynie co chcemy, prawda, poprawić jakieś skromne mankamenty. Jak obsługujemy się takim korektorem? Oczywiście zawsze przed przystąpieniem do aplikacji należy wykręcić taki korektor. Wykręcamy zawsze minimalną ilość, ponieważ lepiej jest dołożyć i partiami go zaaplikować. Czyli wycisnęłam taką małą kropeczkę i rozpoczynam od aplikacji korektora pod oczami, czyli niweluję moje sińce pod oczami. To jak widzicie, punktowo nakładam ten korektor Wszędzie w tych partiach, gdzie zależy mi na rozjaśnieniu, a także na zakamuflowaniu moich niedoskonałości. I teraz palcem delikatnie wklepuję korektor. Taki korektor płynny, szczególnie pod oczami, najlepiej jest wklepywać, ponieważ poprzez wklepywanie pod taki korektor idealnie stopi się z naszą skórą i nie będzie tworzyć nie będzie tworzył takiego nieprzyjemnego efektu, niekorzystnego, bym powiedziała, zważonego korektora. Tak jak widzicie, cały czas wklepuję opuszkiem palca. Efekt myślę, że jest zauważalny natychmiastowo. Tak jak już wspomniałam, lewa część mojej twarzy, czyli w tym momencie, gdzie wykonuję kamuflowanie, mam już nałożony podkład. Czyli moja lewa część twarzy wymaga większej korekty. Sińce pod oczami już są zakryte, pozostało mi tylko rozprawić się z tymi ewentualnymi niedoskonałościami, pryszczami, czyli zakrywam takim korektorem wszystkie te miejsca, które chciałabym zakryć. Na nosie korektory płynne idealnie sprawdzą się również do zakrycia różnych plam depigmentacyjnych. Jak widzicie, na nosie dosyć gruba warstwa. I w tych wszystkich innych miejscach również rozprowadzam korektor takim ruchem wklepującym, ale bardziej jednak dociskam. Dociskam, aby korektor idealnie stopił się z moim podkładem. Tak samo w przypadku tych niedoskonałości. Bardzo delikatnie staram się to robić, aby dodatkowo nie rozmazać tego korektora. Przystępuję do aplikacji korektora płynnego na drugiej części twarzy, czyli tutaj, gdzie mam tylko sam krem zaaplikowany. Również wyciskam korektor. Podobnie postępuję, czyli aplikuję korektor punktowo pod oczami, a także tutaj w odróżnieniu, gdzie nie mam podkładu, również nakładam go na powiece górnej. W ten sposób przygotowuję twarz i powiekę do makijażu oka.
Wklepuję korektor. Dlaczego najlepiej rozprowadzać, wklepywać korektor palcem? Z bardzo prostego powodu, ponieważ właśnie pod wpływem naszego ciepła wszelkie produkty i tu też również korektor wyglądają najbardziej naturalnie i lepiej stapiają się z naszą cerą. No to już zresztą mówiłam. Cały czas delikatnie wklepuję. Miejsca, gdzie mam wyjechane korektorem, a załóżmy już jestem tutaj z sińcami rozprawiona i tutaj sińców nie ma, delikatnie rozcieram niedoskonałości. Również zakrywam troszeczkę większą ilością korektora niż w przypadku lewej części twarzy, czyli tutaj, gdzie miałam podkład na nosie. I ponownie wklepuję. To, co bardzo ważne, korektorem płynnym możemy również optycznie spłycić nasze zmarszczki. Dlatego też ja w linii uśmiechu aplikuję korektor minimalną ilością, tak jak widzicie, bardzo mała ilość, ponieważ wszelkie miejsca podatne na zmarszczki wymagają bardzo skromnej, bym powiedziała, bardzo skromnej korekty i minimalnej ilości produktu. Z tego też względu, aby właśnie żaden produkt, między innymi tak delikatny korektor, nie zagłębiły nam się w nasze zmarszczki. Bardzo delikatna ilość. Po roztarciu płynnego korektora koniecznym elementem jest zmatowienie twarzy dla właściwego wykończenia makijażu. Mój puder to puder mozaikowy, transparentny, również marki Avene Couvrance. Ten puder mozaikowy rozprowadzę szerszym pędzlem na całej twarzy. W miejscach, gdzie aplikowałam korektor, staram się wykonywać i dociskać w zasadzie pędzel bardzo delikatnie, aby korektor za szybko po prostu mi się nie wytarł. Teraz jest twarz już idealnie przygotowana do dalszych partii makijażu. Wszystkie kosmetyki, które użyłam do kamuflowania, do rozprowadzania korektora płynnego, znajdziecie w ofercie Super Pharm. Był to puder mozaikowy transparentny, podkład Avene Couvrance numer 02 Natural, a także gwóźdź programu, czyli płynny korektor w kolorze beżowym. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i pozdrawiam serdecznie.